Jak podoba... Ogólnie lubicie Miami?
Nie.
Ja też nie, zgadza się. A ty, Kubuś, lubisz Miami?
Miami? No, dobry ser. Chociaż nie wiem, czy taki dobry będzie jasny.
Dziwny jest ten zakręt, dziwna ta sekcja w ogóle, kurwa, jest jak... Jakby jakiś paralityk ją, kurwa, wymyślił. To jest tak, szybkie zakręty, długa prosta, jakieś pojebane zakręty, długa prosta, harpi, hairpin, no i tyle, mniej więcej.
Pojebane zakręty to są moje ulubione.
Nie.
Uważaj, Kubuś, jakby nie wyjeżdżał z pitu, bo ja zapierdalam i no roz.
No i legendarny pierwszy sektor, gdzie jedzie się jak po lodzie.
O, zjebany jest, kurwa, sektor.
No kurwa. No kurwa, tu jest to, to jest, tu jest ta sekcja. Ja pierdolę.
No. A no tu.
O kurwa.
Pojebany, co pojechał.
Nie, kurwa. Co ty pierdolisz?
Ona mi mówi, ale masz wielkiego kutasa, ścianę byś nim przebił.
Kto tak mówi?
Ja mówię, <laughs> co ty pierdolisz?
Ja co pierdolę?
No.
Nie wiem.
No ona mi mówi, ale masz wielkiego kutasa, chyba ścianę byś nim przebił. A ja wiecie, mam piętnaście centymetrów w maksie.
Może cienka ściana.
Ale masz wielkiego kutasa, chyba byś ścianę nim przebił. A ja mówię, co ty żartujesz sobie? Wiecie, ja wiedziałem, że ja mam kutasa tam piętnaście, szesnaście jak stoi. A ona do mnie pierdoli, że ja mam kurwa dużego kutasa, że ścianę bym przebił.
Nie. Kurwa.
Co się stało, Kubuś? Kubuś, teammate, co się stało?
Były dwa fioletowe, czternaście sekund do przodu. I w,
Wow, aż tyle?
Kur... Kurwa, zadławiłem, zadławiłem się.
i, i, i w ostatnim kornerze lekką spinalę złapałem.
Kuba traci tylko dwanaście sekund w pierwszym sektorze. No Kuba, jak poprawisz pierwszy sektor, to możesz się bić o P dziewiętnaście, nie?
No spokojnie, spokojnie.
Ale dwa fioletowe już były, co ty pierdolisz?
Były.
Pokaż mi, jak przejeżdżasz yy, Mickey Mouse Section.
Co kurwa?
No to jest takie Mickey Mouse.
Laus, kurwa.
No tak, tak, tak. Tak się mówi.
Dobra, teraz będzie na full pidzie dopiero.
Dopiero? O Jezu.
Znaczy to jest outlap.
O Jezu. Ebe, ebe.
I bardzo dobrze, to nie głuchy telefon.
Ding dong, nie pojedziesz tą windą. Grasz w ping-pong?
To kurwa odbij.
Kurwa, odbij.
Klasyczek, klasyczek. Zagrasz ping-pong, to kurwa odbij. Lubisz plotki, ty mój. No nie, nie dokończę. Bo brzydko mówię. Aha, na czwórce mnie wyjebał. Uważaj, kur... będzie, będzie rozjebany Mercedes na, na poboczu. A drugi też widzę, że będzie rozjebany obok. Kurczę, możesz dać retirenta. Chyba że chcesz jechać.
Chcę się rozjebać spektakularnie.
<laughs> To ładnie.
O kurwa, ale zajebał. Ładnie, ładnie.
Nie, nie żyje.
No, no ty dziesięć.
Dzięki.
Gdy mnie dziewiętnaście.
O kurwa, to aż nie wiedziałem, że taką skalę mamy.
No, skala skoków narciarskich.
Chłopie, coś to będzie lokap za lokapem.
Ten, co gotuje strategię, ty.
I co ugotował?
Gotowo. Kurwa, te wszystkie boty na softach to mnie martwią lekko.
Wiesz, co mnie boli? O, w głowach się pierdoli.
Że ludziom, no, no.
Kurwa. Jak po lodzie. Ja się Leclerc w tej sekcji, kurwa, pcha.
Kurwa, ale mi wyjebało prawie.
O kurwa. No ale jak ja mam się ruszyć teraz?
Oj, kurczunek!
O.
Safety car uratowałby. Znaczy uratował w sumie. Znaczy wyprzedzał teraz.
Jeff mówi damage to rear wing.
Oho. Co, hard do końca, kurczun?
Kurczę, no meda.
Na medach?
Mhm.
Mm, no dobra.
O kurwa.
Co?
Jeśli
Rozjebałeś się?
nie, żółte tym nie skrzydło. Dwa boty pitują. Tak coś czułem, jak już hamowałem, mocno dohamowanie robiłem, no nie? To już poleciałem prosto.
No, wydaje mi się, że zjebałem nie pitując, wiesz?
Jest taka opcja. Ale będziesz miał potem świeższe opony.
Będę, ale czy będę to, wy- czy to wykorzystam?
In this lap, in this lap.
Dziękuję.
Ja mam dwa procent na moich oponach po dwóch okrążeniach.
Ja trzy i cztery.
Ja mam dziesięć. Po cztery.
Ale jeszcze spokojnie, zaraz pewno będzie safety car, bo coś czuję, że długo z tym skrzydłem nie ujadę. Co ten Leclerc robi? Zaraz już tu.
Czy ja doja-, czy ja dojadę tam na tych, na hardach? Na softach w sensie.
Chińczyka biorę ze sobą. Jak chcesz się do mnie dojechał.
Pierdolona strategia od początku do końca.
Który wyjechałeś?
Dziesiąty. Mogłem na, mogłem na softy chyba. Ech.
You have some work to do.
Ja?
No.
No mam, mam.
Ale kurczę, na opony już płacze.
Wątpię.
Czy na opony mają dziewięć procent.
No właśnie.
Mogłem, mogłem softy założyć. Zjebałem.
Mogłeś.
Chociaż czy mogłem? Hmm. No nie jestem zadowolony.
Ale nieważne, jesteśmy w punktach. Dla Championshipu to ważne.
Ja planuję być na podium.
No i to mi się podoba. Pierwszy sektor na spokojnie, no nie?
To. Co on robi? Aha.
No niestety tak to jest z tymi botami.
Zajebiście. Nawet nie wiem, czy on, na, ja nie wiem nawet, czy on w ostatnim momencie, jak już hamował, to nie zmienił tego kurwa kierunku. Nawet nie zdziwił.
Najgorsze jest to, że jak już są, to one kurwa dalej jadą zaparte i cię pchają. Jakieś uszkodzenia?
Nie wygląda, jakby były, ale mentalne uszkodzenie jest. Właśnie mi kurwa ten Jeff powiedział, że underbody damage. No.
Za bardzo się ślizgasz. Leclerc siedemdziesiąt procent baterii Seba. A on popierdolony jest, mnie rozjebał.
Ale zobacz, ja mam szybszy setup na prostych.
Strasznie się kurwa tym jeździ teraz. Wszędzie prawie kurwa musi kontra lecieć, bo kurwa mnie wypierdoli. Kurwa mać. Kurwa mać.
Nie, ten Leclerc nawet baterii nie używa.
No to do, dobrze, dobrze.
Nie wygląda to dobrze, powiem ci, Kubuś.
Może o punkt nie będzie walczone.
No on będzie starany się walczony o punkt, ale wątpię. On mnie wciśnie kurwa na tej D R S-ie.
O kurwa, kurczę, byłem szeroko.
Trzeba odpalić protokół pizda ogień.
Ja odpalam protokół pizda chuj. No, Gasly wypierdala razem. Dobra.
Po prostu to nie był weekend Mercedesa. <laughs> Pierdolę policję.
Rozjebałem się. <laughs> Nie wiem, kurwa.
O,
Ty kurwa bez skrzydła jedziesz?
Tak.
Tylko, że Leclerc ma siedemdziesiąt procent baterii, zawsze na wyjściu z prostej trzy procent spali i chuj. Wyłącza.
Może na ostatnie okrążenie, spokojnie. Żeby nie mógł D R S-em odebrać. Przecież to jest kurwa Charles Leclerc. On wie, co robi. Panato.
siedemdziesiąt pięć procent ma. O, jebany, nawet nie wło-, o, włączył. Włączył.
Poszedł! Poszedł! Oj, wyłącz.
No i wyłączył.
<laughs> No mówię ci, on chce w D R S-ie się utrzymać. Ostatnie okrążenie full pizda, send it.
Ale kurczę, snapa dostał.
No widzisz, on używa już więcej.
Ty, i spalił trochę.
No.
No.
Mówię. Ale kurczę, o pa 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 pa!
Ojej, oj. Nie wykorzystał tego błędu Kurczuna, ale... Oj, ciaśniutko jak włączy, jak wypali energię.
No ale teraz pan... No nie, no teraz tu już nie ma chuja.
Pali!
D R S-ik zaraz tu jest. No kurczę, no, włączył, co jest? Dobra, D R S, nie, włączył, włączył.
Nie, nie, nie włączył, włączył.
O kurwa, kurczę, mało energii!
O kurwa.
Co jest? Czemu? Dobra, może chcę zaatakować na... O kurwa, robi!
O!
Walczy, walczy.
Na tu odpala już, kurwa, ale na ostatniej prostej jak się wypierdoli z energii. Jest na dupie Kurczunowi. Teraz. Poszli.
Odpalił. Leci.
Pali elektrownię.
Oj, leci. Ale to będzie za mało. Dowiózł to.
No obvious. Pierdolony kurwa lata znowu.
Lance Stroll.
Wjechałem w safety cara. Rozjebałem skrzydło.
Wjechałeś safety cara?
No.
Pokczam.